Ja, słuchaj, mały, może wśród owiec jesteś wilkiem, ale pamiętaj, wśród wilków jesteś tylko baranem.
Zaciąga się papierosem, słychać zapalniczkę i dym.
Tu nie chodzi o to, żeby gryźć. Tu trzeba przetrwać.
Wow, miasto nie śpi, tylko udaje sen. Pod betonem pulsuje gniew. Tu każdy zna smak upadku i wie, że los to nie żart, a rachunek strat. Widziałem braci, co sprzedali duszę za parę stówek, błyski dreszcz, a potem płakali w ciszy jak dzieci, bo wilki też mają łzy, wierz mi.
Wilki miasta, nocne duchy bram, ciemna strona tam, gdzie kończy się plan. Nie szukaj prawdy w świetle dnia, bo tu każdy ma swój cień i znak. Wilki miasta, w oczach żar, w sercach głód i wieczny strach. Tu przetrwa tylko ten, co umie być głodny, gdy inni śpią.
Na murach historia pisana krwią, w oczach błysk, w dłoniach broń, ale najgorsza broń to myśl, bo niszczy wolniej, a celniej niż cios. Znam tych, co chcieli być królem ulic, a skończyli w bloku pod klatką snów, bo w tej grze nie ma bohaterów, są tylko ci, co wstali i ci, co już nie wstaną znów.
Wilki miasta, nocne duchy bram, ciemna strona tam, gdzie kończy się plan. Nie szukaj prawdy w świetle dnia, bo tu każdy ma swój cień i znak. Wilki miasta, w oczach żar, w sercach głód i wieczny strach. Tu przetrwa tylko ten, co umie być głodny, gdy inni śnią.
Nie wierz w bajki o honorze, chłopcze. Tu każdy ma swoją moralność i swoje piekło.
Zaciąga się papierosem.
A jeśli już chcesz być wilkiem, to naucz się milczeć.